Cześć, witajcie we Vlogmasie. Dzień dobry. Dzisiaj strasznie ponury dzień się zaczął, ale to nic. Chciałam Wam pokazać, jakie wczoraj piękne bombki zrobiliśmy na evencie. Event był w ogóle wspaniały, ale to pokazywałam Wam w poprzednim vlogmasie, jakieś tam urywki. Mieliśmy właśnie takie warsztaty kreatywne zrobienia bombek. Ta jest moja, jedna jest Mici, a druga Aleksa, ale szczerze mówiąc nie... O, to jest chyba Aleksa, a ta jest Mii. Miseczka z psim patrolem?
Tak.
O, tutaj są nasze produkcje poranne. Śliniaczek dla pani. Smacznego. Wcinaj. A tutaj czeka nas, jak Aleks wróci z przedszkola. Będziemy robić taki domek, chatkę piernikową. Już Aleks to rano otworzył, to było w kalendarzu adwentowym, no ale czekamy na niego. Wiecie co? Chyba siadam do kupienia prezentów świątecznych. Do Wigilii zostało 10 dni, rozumiecie? Chciałabym właśnie już zamówić prezenty świąteczne, żeby mi to wszystko doszło na spokojnie, bez zbędnego stresu, a no też przez weekend się będzie dużo działo, więc chciałabym to zrobić już dzisiaj. Także siadam i później Wam pokażę, co zamówiłam dla dzieciaczków. Pokażę Wam tutaj, póki Micia nie patrzy, więc będzie to ten prezent oraz coś takiego. Możecie sobie tego poszukać na Allegro. To są klocki konstrukcyjne, mozaika, śrubki, wkrętarka, 4 w jednym. Ale żebym mogła sobie zamówić prezenty, dałam Mici ciastolinkę. Co prawda będzie później dużo sprzątania, ale mamy nowego pomocnika, o którym zaraz Wam powiem kilka słów, bo jest świetny.
Tak, nasz nowy przyjaciel domu to robot Dreame Bot L10S Pro. Od razu po dostaniu tego sprzętu zainstalowaliśmy sobie obydwoje aplikację w telefonie, aby móc sterować zdalnie robotem. Możecie w jednym czasie zarówno odkurzać, jak i mopować. Zobaczcie, że pod spodem znajdują się takie nakładki mopujące. To są podwójne mopy obrotowe. Bardzo fajnie sprawdzają się na co dzień i dzięki temu, że właśnie tak wystają po bokach, to dokładnie zbierają kurz nawet z takich małych zakamarków, z krawędzi. Ja zawsze miałam właśnie z tym problem i mimo tego, że używałam robota, to jeszcze później musiałam odkurzać mimo wszystko wszędzie pod szafkami, wszystkie rogi w całym mieszkaniu i było to dość uporczywe. Natomiast tutaj pięknie on czyści każde zakamarki. Ten gumowy wałek szczotki, zwróćcie na to uwagę, on dokładnie zbiera zanieczyszczenia, również te zalegające w dywanach i zapobiega wplątywaniu się włosów. Ewentualnie gdyby coś się Wam zaplątało, to tutaj macie taki czyścik i możecie sobie nim też usunąć włosy. Robot posiada pojemnik na kurz o pojemności 450 ml. Możecie używać głosowych komend dzięki kompatybilności z Amazonem Alexa, Siri i Google Assistant. Robot jest cichuteńki. Ja zazwyczaj jak puszczałam robota, to w momencie, kiedy wychodziłam z domu, ponieważ po jakimś czasie już mnie denerwował ten hałas. Natomiast tutaj macie 4 poziomy tej siły ssącej, możecie sobie ją dostosować. Jak przeskanujecie sobie mieszkanie, on sobie zoptymalizuje trasę czyszczenia, stworzy mapę mieszkania. Możecie też stworzyć takie miejsca, w których on nie powinien sprzątać, nie chcecie, żeby tam zaglądał, to są strefy zakazane, albo ustawić wirtualną ścianę. Zostawiam Wam link w opisie. Odkurzacz jest naprawdę świetny, zachwycaliśmy się z Pawłem obydwoje, jak tylko go dostaliśmy, wszystko co miał mieć to ma. Jesteśmy z niego bardzo zadowoleni i polecamy serdecznie.
Przy okazji szukam właśnie łóżka do naszego nowego domu i chcę, żeby było duże, żeby pomieściło całą naszą czwórkę w razie potrzeby. Szukam teraz slima. Poprzednio na to nie zwracałam uwagi, ale na szczęście sprawdziłam sobie to na budowie, jak to będzie mniej więcej wyglądało i okazuje się, że na szerokość będzie wszystko ok. Ale jeśli chodzi o długość, ja tam będę mieć jeszcze toaletkę i będzie taki dość problem z przejściem, jeśli wstawię takie łóżko z grubymi bokami, więc teraz skupiłam się na łóżkach takich slim. No i zobaczymy, może te 15-20 cm myślę, że tam zrobią różnicę.
Co my byśmy tutaj zjadły?
Taka sałatka może. Z serem greckim, kaszą, kuskus, melonem, ogórkiem.
Może mleczko, mamo? Może mleczko zjemy.
Jemy? Mleczko? To jest mleczko migdałowe. Lubisz takie?
Tak, lubię.
To już postanowione, że za rok kupuję sobie kalendarz adwentowy z herbatami. Tak, bardzo marzę o takim kalendarzu adwentowym. Ostatnio właśnie kupiłam taką herbatę w Rossmannie i to był strzał w dziesiątkę. Jest przepyszna. Gdzie boli? Pokaż dokładnie.
Tu.
Tu?
Ręka.
Tutaj? W tym miejscu?
Tak.
Dobrze nakleiłam?
Tak.
Już nie boli? To całe szczęście. Zrobimy to tak. Popatrz.
Nie. Nie. Lizak. Ej, nie dawaj na mokre.
Ej, nie krzyczymy. Nie krzyczymy.
Kto chce zobaczyć sztuczkę ze znikającą skarpetą?
Ja! Ja!
No to chodźcie. Aleksik, stańcie tutaj nasi pomocnicy.
Ja!
Chodźcie, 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 chodźcie. Będziecie tutaj patrzeć. Uwaga, skupienie. Tutaj jest skarpeteczka. Czyja?
Miusi.
Miusi skarpeteczka. No to Miusia chyba nie możemy jej zgubić, ale może to się uda, co? Poczekajcie, ja będę tak trząsł ręką i w końcu sprawię, że ta skarpeteczka zniknie. Zrozumieliście? Będę tak trząsł tą skarpeteczką. Wypadła mi. No dobra, gotowi?
Tak.
Uwaga, trząść ją już?
Ja.
Mija, patrz, patrz.
Czekaj, Miusia, Miusia, chodź tu, chodź tu. Trzęsiemy. Kuchni. Kuchni. Dobra.
Nie.
No to gdzie ona jest?
To za uchem? Nie ma. Tak?
Ty. A tam za tym pudłem? Nie. A za Miusi uchem?
Nie.
Marzyłam o tym wieczorze i teraz zastanawiam się, którą kulę dzisiaj wybrać. Mam tutaj pięknie pachnące kule z Lasha, tutaj mam starą mydlarnię, tu jeszcze coś.
Ja, ja, ja. Ja, ja.
Tada! Makijaż skończony. 3-minutowy, nie wzięłam sobie nic do brwi, ale to nie robi wielkiej różnicy, ponieważ moje brwi ostatnio i tak wyglądają kiepsko. Także nie zmienia to zbyt wiele, ale nie mam czasu iść, nie mam czasu się umówić. Wiele rzeczy czeka na styczeń po prostu. Aleks właśnie wyszedł z Pawłem do przedszkola. Zaraz odstawiamy Milcie i jedziemy na budowę. W ogóle jestem w szoku, że wstaliśmy, dlatego że nie nastawiłam budzika, a wstawaliśmy o godzinie 7, no przed 7. 6:55 obudziłam się. Miałam jakiś taki wewnętrzny zegar zaprogramowany i zawsze tak mam. I to jest, jak to wytłumaczyć w ogóle? No więc tak, obudziłam się, nie zaspaliśmy. Jedziemy, pokaż. Zdjęcia świąteczne.
Jaki ładny format.
Pokaż, tatusiu. Pokaż, tata.
Tu.
Pokaż.
Ale ładny Aleksik. O, jaki słodziak. <laughs> Byliśmy umówieni na 8 z dwoma niezależnymi fachowcami i obydwoje się spóźniają. Jest 8:41, nie ma ani jednego. Jesteśmy już pod domem, ale jedna rzecz, która mi się przypomniała, którą chcę Wam powiedzieć w tym vlogu, to pod ostatnimi filmami pisaliście, jak to Micia z Aleksem się super do siebie nie odzywają i w ogóle jak słodko i tak dalej. I trochę się przestraszyłam, że Wy nie widzicie tej części, w której oni się naprawdę kłócą, tak jak brat z siostrą, czy w rodzeństwie to wygląda. Więc w tym vlogu, jak tylko wyłapałam, bo oczywiście nie chodzę z kamerą, jak się kłócą, to ich nie nagrywam, ale czasem jak postawię kamerę i siłą rzeczy się to nagra, to stwierdziłam, że Wam to wrzucę, żebyście wiedzieli, że tak wygląda po prostu życie i oni się też kłócą, nie jest tylko słodko i uroczo. Ale no, wiecie, raz fajnie się do siebie zachowują, a raz są awanturki, więc myślę, że tak jak w każdym rodzeństwie.
Już Wam mówię, o co mi chodziło z tą sypialnią, więc tak, tutaj po prostu łóżko dochodziłoby mniej więcej gdzieś tu, więc byłoby naprawdę mało tego przejścia. Tutaj będzie jeszcze szafa w zabudowie, odtąd do samego końca. No i tutaj byłoby łóżko, a tutaj jeszcze chcę mieć toaletkę, więc muszę to jakoś wykombinować.
Wybieram kartkę urodzinową dla mojej siostry. O, dla kobiety idealnej w dniu jej urodzin. Znalazłam. Paweł, patrz. Fajna.
Dla Kazika taka?
Bierzemy. Nie, ta jest dla cioci Moni. A dla Kazika tamtą. Zmęczone misiaczki?
Tak.
Ja już kładę, ja kładę się na ziemię.
Tak. No, wymagające to były zakupy. Jedziemy. Zmęczenie jest. Dzieci naprawdę dały nam popalić. Miały tyle energii na zakupach. Teraz tylko do domu, ciepła kąpiel, herbatka i odpoczynek. Słuchajcie, moi drodzy, ja się z wami żegnam w dzisiejszym vlogmasie, co nie znaczy, że nie widzimy się za kilka dni. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!